Ostro Wiktoria i ze mną jest pan Wilczek. I będzie znowu horrorek, taki jakby horrorek. I jakby na początku miałam same horrory nagrywać, większość horrorów, ale no nie wyszło. Więc teraz nadrabiam i jakby po, pomyślicie, że no po co ty robisz, Wiktoria?
Co się stało? O jakich Co zrobiłeś Igorowi?
Nie będziesz spała w nocy. Ale i tak śpię. Nie wiem, czy się boję, czy się nie boję.
Pani Zuzanno, proszę wyjść z mieszkania i znaleźć poszkodowanego.
I tak śpię. I, i raz mi się przypomniała normalnie historia jednego youtubera, tak straszna, jego widza.
Ratownicy zaraz się nim zajmą.
Więc dziwnie mówię. I może ukradnę w ogóle historię. I po prostu ukradnę w taki sposób youtuberom widzów. No, to by było okrutne.
Słyszałam, że doszło do bójki.
I dzisiaj zobaczymy, kiedy wilk Wika umrze.
Mężczyzna był agresywny wobec kobiety oraz poszkodowanego. Natychmiast na miejsce wysłałam radiowóz.
Diet. Co ty gadam?
Tu operator numer dwadzieścia dwa.
Oczywiście.
Mam zgłoszenie z ulicy Podchorążych szesnaście, mieszkanie jedenaście.
I czemu się teleportuję? O Jezus Maria.
Doszło tam do bójki. W mieszkaniu jest agresywnie zachowujący się mężczyzna.
Nie nazywam się Harry Rose.
Chyba nie, ale prawdopodobnie pobił drugiego mężczyznę. Potem zaatakował swoją dziewczynę.
Ja nie wiem.
Jestem cały czas z nim na linii i zaraz postaram się ustalić więcej szczegółów.
A dobra. Skąd jestem?
Zuzanna, chcąc pomóc Igorowi, wybiegła z mieszkania i zamknęła drzwi na klucz.
A skąd jestem? O to chodzi? No ale gdzie Polska?
Na półpiętrze znalazła leżącego, zakrwawionego Igora.
Polska biało-czerwoni.
Pani Zuzanno, co tam się dzieje? Słyszę krzyki. Czy jest pani bezpieczna?
A gdzie Polska?
Zamknęłam Karola w mieszkaniu, Igor leży na klatce, ma całą twarz we krwi.
A czy poszkodowany jest przytomny?
Gdzie po... O!
Tak, chyba ma złamany nos.
Poland?
A jak dokładnie wygląda jego twarz?
Ma podbite oczy, na górze nosa taką kreskę jak przy złamaniu i mocną krew z nosa.
Chyba to? <laughs> Nie prawie, bo temu.
Poszkodowany z Podchorążych szesnaście nie tylko ma uraz kręgosłupa, ale także został pobity przez agresywnego mężczyznę.
Chyba chodzi o mój wiek? Nie. O do!
Dostał też do krwiopatu z nosa.
Kiedy się urodziłam? dwudziestego... Jezus Maria.
Tak, radiowóz jest już w drodze, także niech ratownicy zaczekają na policjantów.
Ja się dwudziestego. dwa tysiące jedenastego.
Nie, wszystko okej. Dostał szału, nie wiem, co w niego wstąpiło.
Ile mam lat? To jest o dwanaście max w ogóle.
W jakiej pozycji leży poszkodowany?
Na boku. Czy spróbować go posadzić i postawić na głowę do przodu?
To o co, o co chodzi?
Nie, proszę tego nie robić. Każda zmiana pozycji może pogłębić uraz. Poszkodowany leży na boku, także nie powinien się zakrztusić.
Ale o co chodzi? Ej, bo ja cięcie zanim to skumam.
Ale
Wreszcie skumam, o co chodzi. Chodzi właśnie o no datę całą moi, moich urodzin.
oczywiście najlepiej, jeśli głowa będzie nieco wyżej.
Połóż głowę na moich kolanach.
No i...
Popełniłam błąd.
O kurde.
Jaka byłam głupia.
Nie, nie palę.
Każdy uraz kręgosłupa, po którym występują niepokojące objawy, takie jak mrowienie czy parcie na mocz, powinien być skonsultowany z lekarzem.
Ja nie potrafię po angielsku. Nie, nie, nie piję alkoholu.
W tym przypadku postanowiłam wezwać pogotowie z tego względu, że doszło do bójki. Nie miałam pewności, czy ten mężczyzna
Mam małe zacięcie. Przerwa. I tak nie wiem co to. Pauza. Świetnie, bo wybrałam jedną płeć, co miałam, ale dam już nie. Świetnie po prostu. I znowu pauza.
No bo nie jesteś.
To była?
No była dobra.
Tak. I teraz znowu nie wiem.
Idziecie wtedy?
Może mi się uda.
A ładnie?
No, pokazywałam ci.
A to gubi.
No.
Nie wiem, muszę wytłumaczyć. Dobra. To powiedzmy dwa. Ja nawet nie mówię, co tam piszę po prostu, bo mi się nie chce. Po prostu nie chce mi się mówić, znowu muszę trzeba. Dobra, jakby to, to oczywiste, bo ja nad tym pracuję, więc muszę to pierwsze wybrać i znowu. Dobra, ja nie wiem do końca, które, ale chyba to trzeba wybrać. I znowu nie wiem. Dobra, ja ćwiczę.
Jezu.
Więc co to jest?
Cześć, Jan.
No cześć, śmiało wchodź.
E, dzwonił Stefan. Przyjechał współpracownik.
Dobra, to. To i znowu cięcie, bo mam problema. Chyba, chyba wezmę to.
Stefan, dzień dobry.
Bo ogólnie ja nie wiem.
Policja Wydział Kryminalny. Kim pan jest?
I znowu nie wiem, co to. Yy, nie mam pożyczki. Na tyle wychodzi. I znowu będę się siłować. Dobra, chyba to w ogóle dopiero teraz przypomniało mi się, że się przesiadłam. Chyba to. Nie wiem.
Działa przeciwzakrzepowo, leczy objawy żylaków, niweluje ból i uczucie ciężkości.
Yy, to. To. Oj, to się źle skończy. I znowu będę się musiała trochę siłować, ale chyba chwila.
Nie mam czasu na kolejne
Nie rozumiem chyba, ale chyba tak. Oj, to musi się skończyć.
Odcień skóry, dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. Formuła z kwasem hialuronowym. Naturalnie młodszy wygląd i wymierny kolor.
Było to.
Krem podkład w poduszce od Nivea.
Wezmę pytanie. To rzadko. Rzadko choruję. Dobra. Ej no. Nie mogę. O! Nie! Nie nad nim. Muszę sobie wybrać ten grobek, na serio. Ten mi się podoba.
A jeszcze lepsze jest to, co można zrobić z kokosem. Knoppers kokosowy. Limitowana edycja na lato.
Nie wiem, co to jest za data. dwa tysiące dwudziesty ósmy. No to już się trochę znowu pomęczycie. E, następna apka. A właśnie, zanim następna apka, to jeszcze się dowiemy, kiedy pan Wilczek umrze. Kiedy pan Wilczek umrze. Dobra. Pan Wilczek? No. To było? Skąd pochodzi? Ty, panie Wilczku, pochodzisz? Uwaga, uwaga. Pan Wilczek pochodzi z tego. Jak się nazywał? Wspomniała z kraju, ale flagę pamiętam.
Pamiętam flagę, ale nazwy nie pamiętam. Szybko! Tutaj. Stąd pochodzi pan Wilczek. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Dobra. Bo wcześniej pomyliłam.
Dobrze, ja nie chcę, to takie dobrze, ja nie chcę.
Ale dobra. I to?
Tak, chyba młody.
Data narodzin. Co było dwa tysiące lat temu?
Proszę cię. No on się nawet, on się nawet na kolegę nie nadaje.
Znaczy dwieście tysięcy.
Kolega?
Proszę cię.
Zobaczymy, jaki był rok. Uwaga, pan Wilczek się urodził za światach i mi się oczywiście cofnęło. W ogóle się przyniosłam do niego pokoju, żeby było łatwiej. I ogólnie coś mi się cofnęło i pan Wilczek urodzi się za światach. Więc, no chwila, ten kraj, gdzie, gdzie ten kraj? Jak się ten kraj nazywał w ogóle? Coś mi powie? To. Dobra. Tu. I tata. No. Ciekawe. Dobra. Jak, na, jak najdalsza data? No nie no. Muszę sama wpisać. Co nie? Na serio. W wieku dwudziestym. Pan Wilczek się urodził w wieku dwudziestym. A czemu tu jest? Czemu tu jest tyle? Pan Wilczek się urodził w wieku dwudziestym. Dobra, to tysiąc. A tam. Pan Wilczek się urodził w wieku dwudziestym po prostu i tyle. I pan Wilczek nie pali. Nie palisz. Pan Wilczek nie pije alkoholu. Zapomniałam. Co to było? Pan Wilczek? Nie. Nie, nie chcę być żonaty. Nie, nie żonaty. Nie, nie chcę. Pan Wilczek chce mieć zero dzieci, bo w ogóle nie chcę. Kurde, nie wiem, co to jest. Panie Wilczku, co to jest? Powiedz mi, panie Wilczku, co to jest. Dobra, chyba wiem, że nie. E, pan Wilczek... Pan Wilczek nie, to... To nie. Co było to? Dobra, przecież bo skaczesz tak bardzo wysoko. A tam małusz jesteś. Nie, nie, nie piszesz. Nie piszesz, nie pijesz. Yy, a, dobra, dopiero teraz jest... Mm. To chyba. To chyba... Nie wiem, co to jest, ale dam od razu, że nie.
Co? Tak. Co to jest? Chyba to. Pan Wilczek nie je fast foodów, pan Wilczek nic nie je. E, pan Wilczek śpi tyle, ile chce. A się to w ogóle nie <laughs> śpi tak naprawdę. Dobra, no to bym musiała to dać, ale to było znaczyło szybko. Dobra, to. I to już wiem, że nie. Normalny ty jesteś. I ty też bardzo rzadko, bo w ogóle nie chorujesz, panie Wilczku. No. Wybiorę ci nagrobek. Jaki chcesz, jaki chcesz nagrobek? Jaki chcesz, panie Wilczku, nagrobek? Na pewno jakiś niebieski. Czemu ja mam taki dziwny głos? W ogóle coś się ze mną stało. Ja nie wiem, panie Wilczku, co się z tobą stało, ale chcesz jakiś niebieski. To masz taki. Pan Wilczek. Ty już umarłeś. Pan Wilczek już umarł. Papa. I tak ty nie jesteś żywy. Fajnie mówić prawdę. Ty nie jesteś żywy. Przechodzimy do następnej giery. Dobra, ludziska, znalazłem apkę na kolejny filmik. To będzie na kolejnym filmie. No. No to jakby ja zaraz szukam jakiejś aplikacji drugiej, bo niestety więcej się nie zmieści. Bajuja. Ludzie, znalazłem kolejne rytuały. Fajnie, co nie? Więcej odcinków będzie. Mam już kolejną, ostatnią już apkę. Jakby będę sobie ją robić. O, muszę sobie zrobić fotkę. No to, o. No to zrób sobie fotę. Fika, zrób sobie fotę. Zrób. Zrób sobie zdjęcie, kobieto. Nie mam mojego zdjęcia. Na serio nie mam swojego zdjęcia. A zobaczymy, kiedy Pan Wilczek umrze w Pokemonach. Pan Wilczek w Pokemonach umrze. Zobaczmy. Oj, to nie za szybko idzie. Umarłeś. Panie Wilczku, w Pokemonach umarłeś. Już nie żyjesz w Pokemonach. Dobra, to ja sobie zrobię takie szybkie fotki. Widzimy się, jak zrobię panu Wilczkowi i sobie. Ogólnie kamerka mi się zacięła. Papa Wiktoria, muszę sobie kolejną Wiktorię dać. Uwaga, Wiktoria do wymiany się zrobiła. Jestem do wymiany. No chyba i tak wyjdzie na to, że umarłam i jestem do wymiany, bo umarłam. Więc się muszę wymienić szybko. Kamera! No. Heja, wróciłam. Pomęczycie się ze mną jakieś parę lat, więc paręnaście. Obraz z galerii.
Dobra, może zobaczymy najpierw, kiedy ja umrę. Kiedy Wiktoria... Dałam ci zdjęcie, Mendo. Dałam ci zdjęcie, moje piękne zdjęcie. Patrzcie, jakie mam pięknego ryja. Dajcie mi to. Jaka jest to rozciągnięta jestem. Miałam trochę dłużej żyć. Dobra, zobaczymy, ile będzie żyć pan Wilczek. Zobaczę, ile będą żyć jeszcze cokolwiek. Nie wiem, na przykład ile będzie kartka żyć. Dobra, nie. To będzie głupie. Pana Wilczka teraz bierzemy. Dowiemy się, ile ty będziesz żył tutaj ogólnie nam. Pan Wilczek będzie starszy ode mnie.
Z kim by się dzisiaj zmierzyć?
Cicho być.
Hej, jestem Jędrek, a oto Mark.
Cicho.
Jeśli nie możesz znaleźć elementów swojego koloru, możesz sięgnąć po kolor oponenta.
E, bo ten gościu powiedział, że to jest relaksująca gra. Ona w ogóle nie relaksuje. Uff, to dobrze, że tylko na Androida. Albo na iOS-a można. Chociaż... Panie Wilczku! Panie W... Pa... Coś po coś tu właśnie... Pan Wilczek będzie dłużej żyć ode mnie. Przecież ty, człowieku, masz dwa tysiące, dwa, dwadzieścia tysięcy lat. A ja mam dopiero dziesięć. To nie ma za... za. Nie ma sensu. Dobra ludziska, ja się z wami żegnam tym pięknym widokiem. Tym oto pięknym widokiem, który wam robię. Mój telefon w ogóle sam przewidział, co jest. Ja z wami żegnam. Bajo jajo!